Wellman miała siedemnaście lat, on był o ponad dwie dekady starszy. Tajemnica sprzed lat ujawniona. Dorota Wellman rzadko mówi o swoim życiu prywatnym, ale w rozmowie z Kubą Wojewódzkim zrobiła wyjątek. W podcaście wyznała, że jako nastolatka była w związku z mężczyzną starszym o dwadzieścia trzy lata. Reakcję otoczenia zapamiętała na długo, podobnie jak wpływ, jaki ta relacja miała na jej dalsze życie. Tajemnica z młodości Doroty Wellman. W najnowszym odcinku podcastu Wojewódzki Kędzierski Dorota Wellman opowiedziała o relacji z czasów młodości. Miała wtedy siedemnaście lat i jak sama przyznała, uchodziła za grzeczną harcerkę. Tym większym zaskoczeniem dla otoczenia był fakt, że jej partner był znacznie starszy. Kiedy Kuba Wojewódzki doprecyzował różnicę wieku, okazało się, że mężczyzna był starszy o dwadzieścia trzy lata. To właśnie ten aspekt wywoływał największe emocje wśród znajomych i nauczycieli. Wellman przyznała, że komentarze otoczenia były dla niej ważną lekcją. Uświadomiły jej, że społeczne normy często bywają bezlitosne wobec decyzji, które nie mieszczą się w powszechnym schemacie. Reakcja środowiska pokazała mi, że świat zawsze będzie reagował w ten sposób na nasze wybory, a ja mam to centralnie gdzieś, mówiła wprost. Dorota Wellman, związek, który ją ukształtował. Dziennikarka zaznaczyła, że mimo kontrowersji był to dla niej bardzo ważny etap. Relacja, jak twierdzi, miała ogromny wpływ na jej rozwój osobisty. To był związek, który bardzo mnie rozwinął. Ten mężczyzna wiele mnie nauczył i na wiele rzeczy w moim życiu wpłynął, wspominała, zaznaczając jednocześnie, że nigdy tej decyzji nie żałowała. Szczególnie zapadła jej w pamięć sytuacja ze studniówki, kiedy nauczycielka zadzwoniła do jej rodziców, by donieść o starszym partnerze. Reakcja rodziny była jednak zupełnie inna, niż się spodziewano. Moi rodzice znali tego człowieka, więc nie zrobiło to na nich takiego wrażenia, zdradziła Wellman. Dorota Wellman chroni prywatność. Choć w przeszłości jej życie uczuciowe wzbudzało emocje, dziś Dorota Wellman konsekwentnie strzeże prywatności. Wiadomo jedynie, że od lat jest żoną Krzysztof Wellman, cenionego fotografa współpracującego z wybitnymi reżyserami.
W rozmowie z Wojewódzkim padła też ironiczna uwaga o medialnym obnoszeniu się z relacjami. Wellman jasno dała do zrozumienia, że nie ma takiej potrzeby i woli, by jej życie osobiste pozostało poza fleszami.